Cześć! Następna część Gotuj z Danielem i Olkiem. Dzisiaj usmażymy naleśniki. Mamy jajka już wbite, mąkę też wlaną, wsypaną.
Sypano. Przepraszam, to ja. We własnej osobie. Tu, tu mamy spiżarnię Olka. Pokażę tak z bliska. Dobra, zamykamy. Mąka. Weź tą otwartą może.
Ups.
Mogłeś wziąć tą otwartą. Czy się skończyła?
Troszkę mąki.
Skończyła się już tamta?
Tak, skończyła się już tamto.
Mm, chyba trochę za mało. Jeszcze troszkę.
Już wystarczy.
Wystarczy.
Trochę mleczka.
Mleczko. To nie za dużo. Dobrze już. I wody trochę. Tam, tam mamy przygotowaną wodę. Tutaj.
Sagruaro.
Yy, gazowana. Pamiętajcie. Chwila.
Wystarczy tyle.
Dobra, wystarczy.
Łyżeczka.
Jeszcze raz. Haha. Mieszamy, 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 mieszamy. Yy, musimy pomieszać, dopóki się nie wymiesza.
Dopóki nie będzie konsystencji.
Prawda.
Nie mamy miksera.
Niestety.
Będziemy musieli sobie radzić własnymi rękami.
Olek to jest mikser, pamiętajcie.
Ups.
Trochę kapło, ale to nic nie szkodzi. Jeszcze yy, dodaj może kakao.
Kakao nie trzeba.
Trzeba.
Szczyptę soli. Szczyptę.
Kakao też dodamy, ale to później.
To teraz.
No dobra, teraz. Yy, tu, um, tu jest druga spiżarnia.
Mm.
Um, tam mamy tu, to, to. Chyba nie ma kakao, ale tam widziałem. Um, o, tu jest nie trzecia spiżarnia. Mm, dobra, to nie ma.
Czwarta spiżarnia.
A, to nie jest kakao.
To nie kakao.
Cukier trzcinowy.
Nie, nie, nie ma.
Nie ma.
Dobra, no to idziemy dalej.
Czekaj, a może tu jest?
Tu, tu, tu.
W pierwszej spiżarni.
Spiżarnia. Tam jest.
O, jest kakao.
I szczyptę soli by się przydało bardzo.
No tylko, że gdzie jest to sól?
Szczyptę bardzo.
Ale to dosłownie odrobina. Nawet nie łyżeczkę.
Tylko łyżeczkę, łyżeczkę. Kakao, łyżeczkę.
Tyle.
Dobrze, te, tyle. Pamiętajcie. To jest trochę pomieszane, żeby miało konsystencję. Kons Patrzcie, jakie fajne.
Konsystencja.
To jest super.
Szczyptę soli. Szczyptę soli.
Szczyptę soli.
I już wystarczy. Nie, jeszcze troszkę. Dobrze.
To taki bardziej kogiel-mogiel. Szybko! Szybciej, szybciej, szybciej. Dobra, już, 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 bo kapnie. Um, szybko, bo mało czasu zostało. Jeszcze połowa czasu. Mm, niecałe trzy czwarte. Dobra, już wymieszane, Olek. Yy, już, już.
No co ty, jeszcze chwilę.
Już to tutaj trochę... Mm, masło jeszcze.
Nastaw.
Masło, masło.
Nastaw.
Masło.
Koleżko.
Dobra, nastawimy. Ale masło jest potrzebne. Bo bez masła nie ma życia.
No to wkroj masło. Je.
Wkroimy masło.
Dobra, czekaj.
Bierz, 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 bierz. Brzesz. Czot.
Brzeszczot.
Yy, dobra, idziemy. Tu jest masełko. Takie żółciutkie.
Oj!
sto dziesięć procent masła. Chyba nie daje rady, Olek. Yy, dobra.
Mm, kurka woda.
Yy, kurka wodna. Tak, prawda. Tu musimy palcem sobie pomóc. Ym, to trochę tak, o, bardzo dobrze.
No. Będzie trzeba tak rozjechać trochę. Jak ktoś ma olej, to może być też olej, no bo akurat taki wyszedł problem. No, że taki gościu jeden nie wziął i było problem. No. <laughs>
Lalila.
Tarara, tarara.
Szybciej, bo połowa czasu została. pięć minut i osiem sekund.
Dobrze. Jesteśmy gotowi.
To jest guma do żucia. Myju, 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 myj.
Myju, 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 myju.
Ej.
Myju, myju, dostaniesz zaraz w ryj.
Szybko!
Ra, ra, ry.
To ja w tym czasie pomieszam.
Ra, ra, ra. Ra,
Fu. Nie, do, zna, znaczy dobre, bardzo, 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 bardzo. Ym, tak dobre jak zupa z gwoździa. To teraz jesteśmy w innej kuchni. Olka. Oczywiście. Bo tam to było moje. No właśnie, tutaj trochę nam się rozlało, ale to bez problemu.
Nakapało.
Nie ma problemu.
Troszkę chyba za dużo masła.
Ale też nie ma problemu. Hmm. To, to, to wygląda tak, już wam pokazuję. Szybko, bo zaraz naleśnik się zrobi. I Olek przygotuje w tym czasie jakiś talerz. Ym, tam jest spiżarnia. Taka z widelcami. Y, talerz chciałbym.
Tym możemy przyłożyć.
Duży, najlepiej. No. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, Olek.
No ładnie.
Szybko! No ładnie. Tu trochę masy nam zostało, ale tylko jednego skosztujemy, bo nie stać nas... Oj, rozwalił się. E, Boże. Dobra, i tak go zjemy. Co za różnica.
Oj.
Ups.
Ups. Dobra, będzie smaczny i tak. <laughs> Oj, oj.
Moja babcia zawsze powtarzała.
Co powtarzała?
Nie wiem. Olek, nie wiem tego.
Pokroimy na drobne.
To się pokroi szybko, bo trzy czwarte czasu zostało.
O. I
Go, go! O kurde.
potrzymaj.
Chyba musimy wyłączyć patelnikę.
Wyłącz patelnikę.
Bra.
Czekaj, jeszcze zrobimy.
Ale pachnie.
Drugiego jeszcze musimy zrobić, bo ten tak średnio.
Drugiego? Szybko, bo trzy czwarte czasu.
Szybko wlewaj! Czekaj, czekaj, podprowadzę ci.
Czekaj, czekaj, jeszcze troszkę masy.
Dzięki.
No, dawaj.
Nie, te, tamten był za gruby. No dobra. Jeszcze troszkę.
Jeszcze. Jeszcze za mało troszkę.
Nie, już, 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 już.
Dobra, już jest w sam raz. No tamten był trochę za chudy. E, bardzo cienki był. Mm, cienki bardzo, bardzo, bardzo szybko! Bo zaraz będzie koniec czasu.
Mhm.
Był sobie Olek. I piekł placka.
To są naleśniki, geniusz.
Ale inny Olek.
Tym razem
W tamtym pokoleniu. Teraz piecze. Gotuj z Danielem i Olkiem.
piecze.
Mm, piecze chyba tak. Szybko, minuta została. I dwadzieścia jeden sekund. Mhm. Szybko, szybko.
Nie wyrobimy się.
Bo będzie chudy. Przepraszam, cię, cienki. Dobre gumy. Bardzo, bardzo. Takie ze sklepiku. Mm, oj, oj, oj.
O, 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 o! Jest!
Poszedł.
Kurde. <laughs>
Ojej.
Oj, zniszczył się trochę. Oj, <laughs> nieważne, dokładnie.
Nieważne. Szybko! No pięćdziesiąt sekund. Szybko, musimy to zjeść. Już wyłączyłem ogień.
I już.
Ale szybko, szybko.
Jeszcze chwilę.
Nie! czterdzieści sekund. Hej, dawaj, szybko, tu, na talerz. Dobra, git, malina.
Mniam, mniam.
Miam, miam. Tak, prawda.
Trzeba to ochłodzić. Dobra, kosztujemy.
Mm, gumę mam.
Dobre? Ty, dobre.
No, to bardzo. Naleśniki Daniela i Olka. Czekajcie, muszę nagrać jak jem.
Zajebiste.